Cześć, tu Beata. Dziś mamy środa. Skoro środa, to czas na kolejną talię. W ubiegłym tygodniu była to wyrocznia. No to oczywiście czas na tarota. Nie byle jakiego. I zaczynam od, od tej konkretnej talii, dlatego że tej talii właśnie używam jako talii do minuty z tarotem, czy do poranka z tarotem na moim Patreonie właśnie w tym tygodniu, dlatego jest to talia Story Medicine Tarot, ale jest to talia drugiego filaru. Zaraz powiem, o co chodzi z tymi filarami. Ona ma też podtytuł Animal Woman. To jest talia, to właściwie to są talie stworzone przez Jessicę Zinchuk. I ona łącznie stworzyła cztery talie, one wszystkie mają dokładnie takie same okładki. Jak się przyjrzycie, to wygląda jak płomienie, ale tak naprawdę jest to zrobione ze skrawków y, kolorowych magazynów. Y, Wygląda to nieziemsko. Ja tej talii nie pokolorowałam. Nie wiem, dlaczego nie miałam takiej potrzeby. Ona też nie jest bardzo gruba, ale jest taka jakby powleczona takim płótnem albo czymś takim. Taki ma wzór. Jest też całkiem spora. Jak już wspomniałam, stworzyła cztery. Ja mam tylko pierwszego i drugiego filaru. Trzeci i czwarty zupełnie nie w moim klimacie, więc jakby dlatego też nie mam, bo gdyby, gdybym miała taką potrzebę albo gdybym czuła, że to jest coś dla mnie, to pewnie bym nabyła drogą kupna. Co nie zmienia faktu, że te talie, dwie, pierwszego i drugiego, to jest drugiego, przypominam, no to są po prostu obłędne talie. Dla mnie to jest medycyna w pigułce, a szczególnie ta pierwsza. Mało tego, obydwie te talie, które mam, ale z tego co widziałam, ta trzecia i czwarta również, um, są bardzo babską, ja to nazywam tak, babską energią, kobiecą, aż przebija od nich ta e, kobieca energia. E, I dobrze, bo, e, bo takich talii jest mało, chociaż generalnie kobiecy akcent jest w taliach bardzo obecny, to to jest talia, którą możemy uleczyć trochę siebie, a skoro to jest ta Animal Woman, czyli ta drugiego filaru, to tym bardziej. Zanim pokażę Wam karty, to chciałam Wam pokazać cztery, bo tu karty dworskie nazywają się nieco inaczej. I jest córka zamiast pazia, jest młoda matka zamiast rycerza, jest bogini matka i jest babka. Takie są, czyli paź, rycerz, królowa i król. Tak wyglądają karty dworskie. Poza tym struktura jest dokładnie taka sama. Ja bym powiedziała nawet, że strukturą bardzo przypominają klasycznego Rider-Waite-Smith bardziej niż tego Tarota Thotha, ale to jest troszeczkę innego rodzaju energia. Mało tego, ja, jak już wspomniałam, dlatego tą talię wybrałam, a nie pierwszą, ponieważ tej talii używam w tym tygodniu w minucie z tarotem czy w poranku z tarotem, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, serdecznie zapraszam do Patreona. Natomiast wybrałam ją dlatego, że w tym tygodniu jej używam. Ta talia jest po prostu obłędna. Nawet wczorajsza, jakby wczorajsza karta na, na poranek z tarotem pokazuje pięknie, że Interpretacje tych talii, tych kart, tych rozkładów, te przekazy jakby troszeczkę inną drogą się przemieszczają, co jest piękne, bo dzięki temu odkrywamy zupełnie inne aspekty tej talii. Jak zapewne widzicie, one nie mają ramek, mają tylko na dole tytuł, ale za to ta druga Animal Woman ma dodatkowe właśnie jakieś tam przesłania, jakieś słowa, jakieś cytaty, poematy. Tutaj była babka, babka, czyli król. Tu też widać sporo, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest coś napisane na przykład. Weźmy sobie młodą matkę, tu też kawałek tekstu jest napisany, więc do tych talii, do tej szczególnie, nie ma książeczki. I nie wiem, czy kiedyś Jesica napisze książeczkę, tyle że dlatego one mają dodatkowe przesłania, jakieś takie fragmenty tekstu na samych kartach, właśnie żeby naprowadzały nas do, na różne, na różne klimaty, na różne tematy, w różne takie, poruszały też różne niuanse. Ta talia jest nieziemska. Jak już wspomniałam, to jest medycyna w pigułce. Ja kiedyś przy okazji tej pierwszej talii nagrałam nawet również filmik, bo Jesica prosiła, byłam jedną z osób, która kupiła tą talię. Prosiła o jakiś filmik właśnie, czym dla mnie jest talia Story Medicine Tarot, ta pierwszego filaru. I właśnie ja nagrywając ten filmik powiedziałam, że jest to dla mnie talia takiej medycyny w pigułce. Naprawdę. I może powinnam powiedzieć od razu, bo ta talia zawiera sporo nagości, więc jeżeli, jeżeli komuś to przeszkadza, to bardzo mi przykro, nie jest to film dla Ciebie, ale ta talia jest po prostu obłędna. Dlatego mówię, tu jest taka pulsująca kobiecość w najczystszej postaci. I ja uważam, że my tak bardzo często poświęcamy się innym, zapominając o sobie, że, że naprawdę takie talie są absolutnie potrzebne. Ja mam jeszcze inną i kiedyś ją też oczywiście pokażę. Talia nazywa się Self Love Tarot i to jest też niesamowita. Ale ta talia, przypominam, jest to Story Medicine Tarot drugiego filaru Animal Woman, jest po prostu obłędna. Pracuje się z nią naprawdę nieco inaczej. Niby struktura jest taka sama, poza nazewnictwem tych kart dworskich, niby struktura jest taka sama, ale niektóre energie, to jest dziewiątka buław. Yy, yy, I tu taki podtytuł jest: Nie jestem sama, moi przodkowie mnie niosą. I nawet jak się odniesiemy do tej dziewiątki buław, to może klasycznie nie jest to takie idealne odwzorowanie jak Rider-Waite-Smith, ale to dlatego, że Jesica jakby zupełnie inaczej te, te, te karty interpretowała i dlatego pięknie się pracuje z tą talią. Naprowadza nas na takie, na takie trochę inne terytoria. Dlatego wczorajsza karta dnia jest niesamowita, bo pięknie też obrazuje właśnie to. A wczorajszą kartą była czwórka pucharów. Popatrzcie, jak wygląda ta czwórka pucharów.
Jakby poznawanie siebie, tak? Akceptowanie siebie, rozpracowywanie troszeczkę siebie. Pięknie. Naprawdę te karty są, e, są niesamowite. To jest wieża, to w tym przypadku recreate, czyli stworzenie na nowo. No trochę, trochę bardzo, nawet bardziej niż trochę nawiązuje do karty wieża. Karty są piękne. Oczywiście ja rozumiem, że estetyka może się komuś nie podobać, ale właśnie taka prosta, może wydaje się mało skomplikowana, jest tak głęboka i jest tak niesamowita, że aż trudno, aż wali po oczach, aż trudno tego nie zauważyć. Mało tego, na wielu kartach, jeżeli nie na wszystkich, możecie zauważyć samą Jessicę. Ona jest taką piękną kobietą pełnych kształtów i wygląda to po prostu obłędnie. Ta praca wewnętrzna, którą przechodziła, ja zauważam tą różnicę między talią pierwszego filaru i drugiego filaru, jest po prostu świetna i widać tą pracę, widać tą analizę, widać tą głębię w tej drugiej części. Dlatego trzecia i czwarta niekoniecznie, bo ile ja się nie mylę, to chyba ona też stworzyła taką talię z, tylko z puste, z takimi linijkami jako karty snów, bo też można sobie w ten sposób to yy, nad tym pracować. Yy, ale no mówię, te mnie nie chwyciły, te dwie są po prostu obłędne. Ja wiem, że ktoś by mógł ulec, ja też kiedyś ulegałam, to się nazywa chyba fachowo FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli obawa, że nie będę czegoś miała. Natomiast nie mam takiej potrzeby, żeby mieć pełen zestaw, tak? Bo oczywiście te dwie talie można potasować ze sobą razem i też będzie ok, gdyby ktoś chciał tak pracować, albo do różnych elementów, do różnych żywiołów odnosić daną talię. Niemniej jednak ta, polecam przyjrzeć się tej talii, bo ta talia jest naprawdę niesamowita i ona, jeszcze raz zaznaczam, nie ma książki, ale jak zauważacie, na niektórych to jest akurat szóstka pucharów, na niektórych kartach mają całkiem sporo tekstu, który można jeszcze dodatkowo zinterpretować. Oczywiście talia jest w języku angielskim, ale, ale jest po prostu obłędna. To jest księżyc i ona ma tu napisane historia, czyli jakąś historię ktoś opowiada. Naprawdę niesamowite karty i jak wspomniałam, trochę inaczej się z nimi pracuje, co nie zmienia faktu, że dzięki temu, bo ja wiem, że zaraz ktoś mógłby zapytać, no ale po co ci tyle talii? Właśnie każda talia czegoś nas uczy, jakby zdejmuje kolejną warstwę, pokazuje różne aspekty i elementy, pokazuje, jakimi różnymi krętymi albo mniej krętymi ścieżkami może nasza interpretacja, czy nas, nasz umysł, nasze serce em, podążać. Dlatego cudownie jest pracować z różnymi kartami, z różnych, od różnych twórców. Mam talie kolażowe, mam talię jedną stworzoną całkowicie przez A I, więc y, naprawdę to są obrazy, które Jessica namalowała samodzielnie, każdą jedną kartę. Dokładnie tak samo było w przypadku y, tej, tej talii pierwszego filaru. Co nie zmienia faktu, że talia jest po prostu obłędna. Jeżeli chcecie ją zobaczyć w akcji, to serdecznie zapraszam do Patreona, bo tam właśnie w tym tygodniu jej używam.
Natomiast przyjrzyjcie się jej bliżej. Jeżeli macie ochotę zobaczyć sobie niektóre karty w internecie, jest tego sporo, to możecie zobaczyć jak, albo zatrzymajcie sobie tu wideo i wybierzcie sobie którą kartę, którą pokazuję, żeby przyjrzeć się, jak to wygląda, jak, jakie uczucia w Was yy, porusza, jakie struny. Dlatego naprawdę serdecznie polecam przyjrzeć się tej talii. Właśnie Story Medicine Tarot yy, Jessica Zinchuk, to jest, przypominam, ta drugiego filaru Animal Woman, bo, bo ona jest naprawdę bliska. Bliska nam, kobietom, naszej naturze, naszemu sercu, naszym myślom, naszym działaniom, naszym wewnętrznym procesom. Naprawdę serdecznie polecam. Trzymajcie się ciepło. Pa!